Cześć, tu Jesion. Nie jestem teraz w Mediolanie, jestem już w następnym miejscu, w kraju, gdzie spędzę najbliższe 3 miesiące najprawdopodobniej, z partnerem, który właśnie leży na łóżku nade mną. Ale to nieważne. Nie ma to nic wspólnego z tym filmem, więc zaczynajmy. Zapraszam Was na jednodniowe zwiedzanie Mediolanu, w planach tylko i wyłącznie darmowe atrakcje i dużo wegańskiego jedzenia. Noc spędziliśmy w hostelu kapsułowym. Miało być nowocześnie, cicho i blisko centrum. Było blisko centrum. Obstawiam, że jakieś 10 lat temu mogło to być naprawdę fajne miejsce, ale teraz wszystko skrzypi, jest przynajmniej w połowie zepsute, no i ciasno jak cholera. No ale przejdźmy do przyjemności. Pogoda nie dopisywała, ale postanowiliśmy maksymalnie wykorzystać tę okazję. Dla mnie to był pierwszy raz we Włoszech. Mega zauroczyły mnie wszechobecne zielone tarasy na dachach, a dodatkowo te stare tramwaje dodają mega klimatu. Pierwszy przystanek, czyli wegańska kawiarnia, gdzie zamówiliśmy kawę i słodkości. Fantastyczne wypieki, wyrazisty smak pistacji, super krem, a fantastycznie wypieczone ciasto i dobra kawa. Wydaje mi się, że cenowo jak na Mediolan naprawdę spoko. Ciąg dalszy spaceru. Oczywiście jak to we Włoszech, wszędzie skutery, ale te malutkie autka skradły moje serce. A dość szybko zauważyliśmy wszechobecne kratki ściekowe i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, jak bardzo są głębokie. Zwykle przynajmniej jedno piętro. Panicznie bałam się tam wpaść. No i docieramy do głównych atrakcji. Galeria Vittoria Emanuele II, wybudowane w XIX wieku, zachwyca do dziś ogrom turystów oczywiście. Pełno tu wszelakich luksusowych marek, czyli oczywiście nie dla nas, ale architektura fenomenalna. I prosto spod arkad lądujemy na placu pod katedrą Duomo di Milano. Wiedzieliście, że budowę rozpoczęli w XIV wieku i trwało to prawie 6 wieków. Jest to też największy kościół we Włoszech, bo Bazylika Świętego Piotra w Watykanie się nie liczy, bo to inny kraj. Można ją oczywiście zwiedzać, ale my wolimy oszczędzać hajs na jedzenie. Następny przystanek, czyli zamek z XV wieku. Na plac zamkowy można wejść za darmo, jeśli się chce zwiedzać muzeum, to trzeba wydać hajs. Na przekąskę wybraliśmy się do roślinnej restauracji. Z mojego researchu wynikało, że mają Fantastyczne wegańskie lasagne w różnych wersjach smakowych. No i generalnie w porządku. Myślę, że moja z brokułem to ciekawy pomysł na urozmaicenie smakowe. Jak najbardziej mi smakowała, ale nie wróciłabym tam. Myślę, że się to nie opłacało. W tej cenie można zjeść pizzę i się nażreć. Uważam, że sama w domu robię lepszą. Poza tym bardzo bym chciała, żeby była wyższa, żeby było więcej warstw. Wydaje mi się, że to jest największa atrakcja w lasagne, żeby miała dużo warstw. Tego dnia było Halloween, więc mój partner zabrał mnie na romantyczny spacer po cmentarzu. Nie nagrywaliśmy nic w środku ze względu na szacunek dla zmarłych, ale osobiście polecam z całego serca i chyba to był mój ulubiony przystanek, bo jest pełen niesamowitych rzeźb. Naprawdę robi wrażenie, a nie ma aż tak dużo ludzi jak w tych innych miejscach bardzo turystycznych, jak przynajmniej jak chociażby pod katedrą. Można rzeczywiście pospacerować i poczuć taki klimat. Naprawdę robi wrażenie. Pierwsza i najlepsza pizza tego dnia. Dwupiętrowy lokal pełen Włochów, bo chyba akurat mieli przerwę obiadową. Fenomenalne ciasto, świeże dodatki. W menu chyba 3 wegańskie wersje. Nie jest to najtańsza opcja, ale moim zdaniem zdecydowanie warto. No mnie wywaliło z kapci. Nie mogło się obejść bez gelato i akurat tak się złożyło, że nasz hostel był niedaleko wegańskiej gelaterii. No i to były najlepsze lody, jakie w życiu jadłam. Wybór smaków fantastyczny. Wzięliśmy do podziału kubeczek z 4 smakami za 5 euro, więc moim zdaniem fantastyczna cena. Z pełnymi brzuszkami udaliśmy się do łóżka na siestę. Potem szybkie zwiedzanie dworca centralnego. To był chyba najlepszy dworzec, jaki w ogóle widziałam. Ogromny. Jedyny problem był taki, że drugi raz już spisała nas policja. Nie wiem, czy to jest zwyczaj, że we Włoszech zawsze biorą niegroźnych turystów, żeby im sprawdzać paszporty i wyrabiają sobie tak normy. Nie mam pojęcia. Ostatni punkt programu, czyli następna pizza na kolację tym razem. Wybraliśmy się metrem. Mega na plus moim zdaniem jest to, że nie trzeba kupować biletów. Można po prostu użyć swojej karty płatniczej, żeby zeskanować, gdzie się wchodzi i wychodzi. Za przejazd jest to 2,20 euro. Pojechaliśmy poza centrum do pizzerii, która ma oddzielne wegańskie menu, naprawdę długie. No ale jest to pizzeria taka trochę chamowa. Jeśli jedziecie do Włoch, żeby spróbować prawdziwej pizzy włoskiej, no to raczej bym się tu nie pchała. A jest to przeciętny produkt. W menu można znaleźć na przykład pizzę z wegańskim kebabem albo z humusem i falafelem. W ogóle tam, że chyba żaden Włoch nie pracuje, tylko sami Hindusi. Ale 9,50 za każdą wegańską pizzę z menu, więc No nie jest to <laughs> doświadczenie najwyższych lotów, ale spoko. Ciasto po prostu jest mniej wysublimowane <laughs> niż w tej poprzedniej pizzy, którą jedliśmy tego dnia. Ale generalnie spoko. No i to na tyle. Można by pewnie wcisnąć więcej. My się nachodziliśmy. 20 tysięcy kroków zrobione. Następnego dnia musieliśmy wstać bardzo wcześnie, żeby się wyrobić na samolot. Tutaj mały spoiler. Jeśli dotrwaliście do tego miejsca w filmie, a szanse są marne, jeśli tak, to błagam, zostaw komentarz, bo <laughs> się jeszcze żadnego komentarza w życiu nie doczekałam. Aktualnie jestem w hostelu w Auckland w Nowej Zelandii. Przez ostatnie 3 noce mieliśmy własny pokój. Niestety, jak chcieliśmy przedłużyć, okazało się, że już nie ma wolnych pokoi. Zamiast szukać innego miejsca, po prostu śpimy na piętrowym, jak za starych, dobrych biedoczasów. Próbujemy kupić kampera i przez najbliższe 3 miesiące, 3 do 6 miesięcy, bo czemu nie? Planujemy jeździć tutaj kamperem. Nie jest to mój pierwszy raz w Nowej Zelandii. Za czasów okołopandemicznych utknęłam tutaj na 2,5 roku, więc mam dużo ulubionych miejscówek, sporo opinii na temat tego kraju, na temat tego, gdzie warto pojechać, gdzie nie. Będziemy tu cisnąć po kulinarnej scenie tego kraju, bo pozostawia wiele do życzenia. Ale głównie będziemy chodzić po górach, więc zapraszam. Siema.